Dzien dobry, kochanie. Jak się masz?
I think I met a pig in the morning.
Jak się dzisiaj masz? Dużo lepiej?
Yeah.
Tak?
Tak.
Pojedziemy za chwilę?
A big pig.
Za pół godziny pojedziemy, tak? W ubranku już jesteś seksownym? Super. Dużo lepiej?
Co to lepiej?
Lepiej? It means better.
Mm.
Śniadanko zjadłaś nawet, tak? Podwójne? Czy ktoś ci pomagał? Chyba Borys ci pomagał, nie?
We go to organize and then we go.
Jeszcze raz powiedz, co robię?
We go to organize and we can go.
Tak, pojadę, pójdę zaraz zorganizować sprzęt nasz i wtedy jedziemy.
Mm.
Jeśli nie będzie ci się chciało kubki, ani żygusiu, za pół godziny,
Go, go, go.
to pojedziemy, tak? To jest magiczny przycisk od Jana.
Go, baby shark.
Mhm. Papa.